Dzisiaj to będzie kolejny film z Brawl Stars. Zagramy sobie Maxem na na przykład... Właśnie wydropiłem Maxa z Megaboxa i gadżet. No. I... Albo zagram sobie kimś innym, ale może na końcu zagram Maxem. W, w ogóle ta ikonka to tak źle wygląda. No, to, on to wygląda tak, jakby miał taką parówę, na twa- taką parówę jakby twarz. No i lecimy. No to może sobie zagramy teraz z Brockiem. Wbijemy dziesiątą rangę. No, spróbujemy to zagrać na przykład jakieś dwa meczyki, bo mam właśnie ostatni poziom. No. I możemy iść. Właśnie dawno nie było filmu, ale y, ten film z konkursem y, ten y, odwołany jednak. Sorry, że odwołany, ale no po prostu y, teraz nie będzie intra właśnie, dlatego że y, właśnie filmy będą później przychodzić, jak będzie intro. Niech mnie ktoś nominuje. X D. Nie no, żartuję, nie nominujcie mnie, please. Chyba to przegramy. No, już, już jak bot przyszedł, to przyniósł pecha. No właśnie, o tym mówię. Może kiedyś założyć drugi kanał, bo mm, mógłbym założyć na laptopie. Dobra, mm, widzowie. Zagram sobie może teraz na oblężenie. Sprawdzę, jaką mam misję pierwsze. Ym, wygraj, pokonaj dwudziestu czterech przeciwników na oblężenie. Dobra, spróbujemy to sobie dzisiaj zrobić. Na przykład kim? Mm, może Barleyem, bo, mm, albo nie Barleyem, tylko może Coltem. O. Właśnie mam dwa skiny do Colta.
Dobrze. I lecimy. Gram na oblężenie. Tu. Kana. Nie, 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 no i zginę. Teraz aż tak dobrze mi idzie. Czekajcie. Dobra. Ja sobie przed chwilą grałam w Minecrafta, więc musiałam... No. No, musiałam, bo mnie wywaliło z serwera. No, dlatego, że długo nie grałem. No, trochę nie grałem. Wpadajcie też na kanał y, Sandka i... No, designa to już dużo razy mówiłem, ale lepiej przypomnę. No, zawsze lepiej przypomnieć, prawda? Napiszcie w komentarzach, że prawda. I oczywiście już odcinki z Minecrafta się nie będą pojawiać na moim kanale, bo mm, po prostu mam za mało pamięci i musiałam instalować. Jeszcze musiałam odinstalować Soul King, sorry. Wiedziałam, że chyba, chyba Soul King było dla was lubiane. Nie pamiętam. I wygramy, wygramy to. Wygramy to? Wygraliśmy. Dobra, damy wyjście. Mm. No to może sobie zagrajmy ostatni mecz na oblężenie i zakończymy ten film. To będzie krótka gierka trzy. Tylko proszę, nie piszcie w przekleństw w komentarzach. Tak jak pod ostat... To było pod y, krótka gierka dwa. Padnijcie i sprawdźcie na komentarzu. Właśnie. Mm. No i co? Teraz już nie wiem o co. Więc timelapsów nie umiem robić, ani miniaturek, to umiem. Łatwe bardzo. Mm. Więc teraz to będzie taka chwila ciszy na moim kanale.
Dobra, teraz ym, tu muszę się trochę podzywać, bo mamy lowa z naszą wieżą. No, takiego, ale jest low. No i przegraliśmy. Przegraliśmy to już na stówę. Musiałam sobie iść po picie. Ale dalej grałem. To było słychać, jak chodzę. Na przykład pod moim pierwszym filmem było dużo hejterów. No chyba... A, każdy komentarz był hejterski, sorry. I teraz będzie tutaj wszystko. Mo może, możemy to jeszcze wykierować z dwudziestu. Jak to, wy, jak to wygrywamy, jak to wy, wygramy, wykierujemy z tyloma, to piszcie w komentarzach y, najlepszy team. Możemy to jeszcze wykierować. Wy, piszcie w komentarzach naj, najlepszy team. Dobra. I tak możemy sobie zakończyć ten film. No to ja was żegnam. No i pa.